jedenastego kwietnia obchodzimy Dzień Radia. Jest to polskie święto upamiętniające uchwalenie w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku dokumentu pod tytułem Opinia Zarządu Stowarzyszenia Radiotechników Polskich w sprawie wytycznych do ustawy radiotelegraficznej. Dzięki temu wydarzeniu trzy lata później powstało w naszym kraju radio. Z tej okazji spotykamy się dzisiaj z Małgorzatą Maj, kołobrzeską dziennikarką, pisarką, a także pełnomo- pełnomocniczką do spraw równego traktowania. Małgorzata Maj ma też za sobą współpracę z Kołobrzeskim Stowarzyszeniem Użytkowników Psychiatrycznej Opieki Zdrowotnej oraz ich rodzin
Przyjaciół i rodził i z Feniksem po prostu.
z Feniksem.
Tak.
Dobra, zaczynamy. Gosiu, pierwsze pytanie chyba, chyba oczywiste.
Zaczynamy.
Jak zaczęła się twoja praca z radiem?
O, to jest fantastyczne pytanie, czekałam na nie. <laughs> Pierwsza moja styczność z radiem miała lat, była, było lat temu dwadzieścia już sześć, kiedy powstał...
To nieletnia byłaś.
Proszę?
Nieletnia byłaś.
No, dziękuję Ci uprzejmie. Kiedy to powstawało Radio Kołobrzeg, pierwsze prywatne radio i do tej pory zresztą utrzymujące się w, w Kołobrzegu. No i wtedy tak troszkę tam, mój brat tam pracował jako, jako D J, jako, jako copywriter, no i copywriter, no i jak tam trzeba było się coś tam powygłupiać trochę, to udawałam wróżkę, troszeczkę rozmawiałam, ale to jeszcze tak nie było. Drugie mo-, druga moja przygoda z Radiem Kołobrzeg, już taka na poważniej, odbyła się w roku dziewięćdziesiątym ósmym, jakoś tak, kiedy to wcześniej byłam w Warszawie i tam też pracowałam w radiu i tam pracowałam w radiu, które już jest teraz historyczne, które, które już nie istnieje, w rozgłośni harcerskiej. Tam zdobywałam szlify, tam się uczyłam, jak się robi sondę uliczną, tam mnie, tam mnie Artur Orłowski nauczył, żeby się nie przejmować, jak się zrobi jakiś błąd, że można powtórzyć, że no w ogóle wszystkiego, wszystkiego. No i potem przyjechałam do Kołobrzegu i w Kołobrzegu już w Radiu Kołobrzeg pracowałam przez jakieś chyba pięć czy sześć, czy jakoś tak siedem lat. Potem sobie znowu zrobiłam przerwę na Warsaw You Know, coś mi się tam poprzestawiało, że chyba jednak nie chcę tu, nie chcę, nie chcę. Pojechałam do Warsaw You Know, ale w Warsaw You Know bardzo mi się nie podobało, bo stwierdziłam, że no dobrze, agencja reklamowa, jakieś tam inne prace, wszystko tak, ale, ale brakowało mi Kołobrzegu, brakowało mi morza i stwierdziłam, że ja jestem stąd i wróciłam tutaj znowuż do radia mojego Do Radia Kołobrzeg. Po drodze jeszcze była Gazeta Kołobrzeska, po drodze jeszcze była ga- Gazeta Miasto. No i potem po przerwie, po przerwie znowuż już wróciłam na, na początku tak tylko jedną, dwie audycje, a potem już, a potem już na, na więcej. W każdym razie większość mojego radiowego życia to, to jest Radio Kołobrzeg, bo Radio Kołobrzeg królem mediów jest i nie ma lepszego medium od radia. Tak uważam i będę cały czas tak uważać, a kto się ze mną nie zgodzi, to ten jest głupi.
No zdziwiłbym się, jakbyś powiedziała coś innego.
<laughs> Radio jest najlepsze.
E,
No tak.
a nawiązując do twoich słów związanych z twoimi gościnnymi występami w Warszawie, tak to nazwijmy, czy oprócz tego coś ze swojej, powiedzmy szumnie, dumnie, kariery zmieniłabyś coś?
Tak. Tak. Czy bym coś zmieniła? Może bym jadła mniej słodyczy. Nie, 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 nie. Yy, chyba bym wcześniej zaczęła jakieś studia dziennikarskie, czy polonistyczne, czy, czy, czy jakieś inne, bo to jakoś tak może, może byłoby łatwiej, ale tak to nie. Każda, każdy rok jest dobry, każdy błąd, nie błąd jest, jest, jest jakąś tam lekcją, wszystko potem wynika z drugiego, jak takie babuszki, babuszki, babuszki się tam człowiek dokopuje do, yy, do sedna i każda warstwa po coś jest.
A czy to tak było, że już taka kilkuletnia mała Małgosia chodziła i, i, i mówiła do mamy: mamo, ja chcę pracować w radiu? Czy to przyszło troszkę później jednak?
Nie, nie, ale bardzo jak, jak, jak tato kupił hmm. magnetofon szpulowy Grundig wielkości tej półki i był do tego doczepiony taki przepiękny, maciupeńki, kwadratowy mikrofonik, to my z bratem oczywiście halo, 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 tu X pięćdziesiąt cztery, tu X pięćdziesiąt cztery i, i, i mój brat zaśpiewał, ja śpiewałam i, i potem nagrywaliśmy się i uwielbialiśmy nagrywać się i potem, i potem odsłuchiwać. To tak. Nagrania są sprzed pięćdziesięciu paru lat i do tej pory jeszcze gdzieś są, jeżeli się szpula nie rozmagnesowała, a mam nadzieję, że nie, bo to było akwa taką, no to, to, to jest tak. Ja tam ogłaszam, że uwaga, uwaga, proszę Państwa, i tam i czytałam o szesnastej pięćdziesiąt coś tam dziennik, o czterdzieści coś tam, coś tam i byłam Krystyną Loską wtedy, nagrywałam się i, i, <laughs> i to było fajne.
Mhm. A takie pytanie, bo dzisiaj jest, tak mi się wydaje, taka moda, żeby idąc do pracy mieć już wykształcenie kierunkowe, ale czy to jest konieczne w tej pracy? Czy może wystarczy takie zwykłe gadane?
Otóż nie. Nie, nie, o, gadane, właśnie. To jest, i to jest błąd ludzi, którzy myślą, że każdy głupi potrafi, o, ten, ten, ten to ma gadane. Żeby gadać, to trzeba mieć o czym gadać.
Dokładnie.
Trzeba mieć zaplecze, trzeba się przygotować. Nawet rozmawiając o kiełbasie tak zwanej, Chociaż ja, ja, ja nie jestem za tym, żeby rozmawiać o, o kiełbasie, tylko zawsze się trzeba przygotować. Cokolwiek wiedzieć o, nie wiem, o, o, o no, na, jak się rozmawia z aktorami, to wiedzieć, gdzie grał, co grał, co powiedział, żeby, żeby się, żeby zahaczyć, żeby, żeby nie było, żeby nie było słynnego pytania, chyba nie wiem, bidna dziewczyna z Radia Koszalin, czy z telewizji Koszalin zapytała Waglewskiego, skąd się zna z Fiszem. No, <laughs> więc <laughs> są takie, są takie historie. Gadany owszem w radiu i ba- bardzo jest przydatne, no bo wtedy można porozmawiać, można rozmówcę y, oswoić, y, ale radio to jest też umiejętność słuchania, nie tylko mówienia, że ja gadam, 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 gadam.
No bo trzeba zareagować na niespodziewane słowa.
Tak, tak, tak. To jest, y, to jest refleks, to jest no, inteligencja, no, rzutkość, błyskotliwość, wszystko, bo to, bo to musi, musi się toczyć, musi, musi żreć.
Dobra, a tak, a tak systematyzując mniej więcej, to jest trudna praca jednak, ale jakie ona ma wady, jakie zalety?
<laughs> Nie ma wad.
Nie ma wad. <laughs>
<laughs> Nie ma wad. Czasami wadą jest to, że trzeba, że trzeba być w sobotę, w niedzielę tam, gdzie wszyscy inni się bawią, he, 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 i to, a, a ja muszę, a ja muszę właśnie wtedy wstać, rozmawiać i, i, i no nie ma, no to tak jak organista, czy, czy jak ksiądz, to nie ma wolnych niedziel, a tutaj też nie ma, nie, nie ma, nie ma wolnych dni, no i wypadałoby wszędzie, wszędzie być. No i to, to, to tak.
A, a co oceniasz jako taki element najtrudniejszy w pracy dziennikarskiej? Czy radzenie sobie ze stresem? Może albo, nie wiem, reakcja na niezbyt pochlebne współdziałanie twojego rozmówcy, tak?
Nie, to, to nie, to, to rozmówca, to, to ja, ja już no, nie biorę odpowiedzialności za rozmówcę. Jeżeli ja jestem grzeczna i, i staram się grzeczna być i staram się, jestem, a rozmówca okazuje się rzeczywiście gburem i mówi tak, nie, co pani tam jeszcze ode mnie chce, no to jeżeli, jeżeli to wynika z jego rzeczywiście złej woli i z niewychowania, no to ja wtedy albo dziękuję za rozmowę, albo, albo po prostu wypuszczam taką, taką rozmowę i potem opatruję komentarzem, albo sam, sam sobie taki człowiek da, daje świadectwo. Trudno jest wtedy, kiedy Rozmawiam z osobami na tematy bardzo trudne, smutne, traumatyczne, kiedy ktoś wspomina straszliwe rzeczy, kiedy ktoś mówi o wojnie, o obozach, jeżeli ktoś mówi o śmierci bliskich, czy prosi o pieniądze dla, dla dziecka, no to wtedy jest, wtedy, wtedy jest trudno. Trudno jest czasami też powściągnąć swoje emocje, żeby od razu nie zareagować. Jeżeli jest ktoś jakiś, jakiś taki, nie wiem, butny i roszczeniowy i mówi, ja tutaj potrzebuję, muszę to mieć, bo ja tu jestem, mam, mam wysoki, mam zielone oczy, ja tego potrzebuję. A ja wiem, że no nie do końca ma rację, ale muszę wysłuchać i jedną, i drugą, i, i drugą stronę.
A, a nie czujesz czasem takiej potrzeby, gdy spotykasz się z człowiekiem, który już w pierwszych słowach y, aż cię trzęsie, jest niesympatyczny, żeby po prostu swoimi pytaniami tak wyprowadzić go z równowagi, albo gdzieś go złapać za słówko, żeby jednak uważał częściej na to, co mówi.
Nie. Nie, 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 nie. Ja, ja, ja nie jestem z tych, który, którzy na, nagrywają gdzieś tam z ukrycia. Kiedyś coś tam raz mi się czy dwa zdarzyło, ale to nie jest mój cel, żeby kogoś, żeby kogoś wyprowadzić z równowagi, czy ośmieszyć, czy coś. Bo jeżeli on ma się ośmieszyć, jeżeli, no to, to on sam zrobi, ja go, ja go nie muszę prowokować. A poza tym, no ja, no ja też nie, no nie jestem od tego. Ja mogę mu potem do y, powiedzieć, że no to teraz to po prostu pojechał pan, czy pani dała tak, że ojej, jej, jej. Ale to, to nie. Je, jeżeli jest rozmowa i jeżeli człowiek wie, że jest mikrofon, pytanie, odpowiedź, pytanie, odpowiedź, to oni, y, rozmówcy, z reguły się sami jakoś tak
A czy istnieją jakieś, nie wiem, zasady, w jaki sposób przeprowadzić ciekawy wywiad, żeby, żeby to nie było tylko tak, nie, tak, nie, taki ping-pong.
pilnują. Oczywiście, py- oczywiście pytania otwarte. Jak najbardziej pytania otwarte, tak samo jak w sądzie ulicznej, nie? Czy czyta pani książki? Tak. I dziękuję bardzo, jest pozamiatane.
<laughs>
A wtedy jakieś tam wyciągające.
Nie.
No, sposób na ciekawy wywiad, no to przede wszystkim się dobrze do niego przygotować.
Dokładnie.
To po pierwsze, jak najwięcej wiedzieć o, o temacie i osobie wy-, wywiadowanej, y, y, pytanej. No i jeszcze jest coś takiego, że musi, musi być chemia, musi, musi zagrać między, y, między dziennikarzem a osobą, którą, którą się przepytuje. Bo parę razy mi się zdarzyło tak, że przygotowałam się z góry do dołu ze wszystkim, bo moty i historia, i z dzieciństwa, i takie, i w ogóle, i piosenki, i aktorstwo, i tu, i tu.
A on tak siedział i tak po prostu tak, dobrze, no tak, tak, wie pani, no, no byłem tam, tu, byłem w Kołobrzegu, mówił, że rozmawiałem z ojcem i, o, i mi tak odpowiada, tak po prostu, psz, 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 niech pani już skończy, zupełnie na mnie nie patrząc. Mówię, no dobrze, no ma, mam wywiad, fajny człowiek, wszyscy go lubią. Z kolejnymi, z kolejnym jakimś aktorem siedział, mówi, ta, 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 w ogóle. I wtedy miałam ochotę powiedzieć, dobrze, to nie męczmy się już, ale zależało mi na dźwięku, bo wiem, że aktor był lubiany. Ja go zresztą jako aktora też lubię, ale jako człowieka już niekoniecznie. Natomiast jeżeli jest człowiek, y, nie wiem, szanujący, bo to też zależy od nastroju, nie wiem, no to wtedy jest zupełnie inaczej. Na przykład ze Stanem Borysem miałam rozmawiać, nie wiem, tak dziesięć czy piętnaście minut. I tam ta, ta, ta jego menadżerka, wszystko dobrze, bo tutaj, bo tutaj, stan, stan, stan. I ze Stanem Borysem, proszę sobie wyobrazić, rozmawiałam, ja wiem, chyba z jakieś czterdzieści minut.
Mm.
Pach, pach, pach. On najwyraźniej docenił moje przygotowanie, że nie jestem jakąś dziunią, która się pyta, po co panu te bursztyny i czy jeszcze pies żyje. Tylko naprawdę, naprawdę się i po prostu patrzył w oczy. Ostatnio teraz też, też mówiłam, że z Krzysztofem Krawczykiem się rozmawiało fantastycznie. Też po prostu normalny, z klasą człowiek. Ale to jest właśnie klasa i to jest, i to jest też osobowość. Bo jeżeli już osoba, powiedzmy, publiczna godzi się na wywiad, no to ona już wie, że jest dla tego dziennikarza. Chociażby zadał setne pytanie, takie samo, to dla niego to musi być o, pyta pani o bursztyny, tak.
Atmosfera rozmowy. Mhm.
Nie, to o Jezu, jak mnie pani zapyta o bursztyny i o, i o to, czy lubię jaskółki i o kukułki i o czy, czy się zasztyletowałam, to po prostu nie rozmawiam o czym rozmawiać. No właśnie nie. I no, ale to raczej się, raczej się z, y, zdarza tak, że, że, że brzmi. Na szczęście w radiu rozmowy z, przeważnie dobrze brzmią. No bo ja się oczywiście nie obrażam na rozmówcę, że on na mnie nie patrzy. No nie musi patrzeć. Jak ktoś ma radiową urodę, nie musi patrzeć. Ale mimo wszystko. No ale są, słuchacze są zawsze zadowoleni, zawsze pada jakieś takie jedno, dwa czy trzy pytania, które... I to wtedy mi się podoba. Jak tak mówię, o, o, to jeszcze mnie nikt nie pytał. I jakieś tam takie coś. No, no to, to, to takie.
Dobra, odwróćmy sytuację, bo, prze, bo przez chwilę pozwoliłem ci ponarzekać na innych.
No. Aha.
A teraz y, na pewno kilka razy ci się zdarzyło popełnić jakiś błąd, czy w wywiadzie na żywo, czy w audycji. Jakbyś przytoczyła jedną, dwie historyjki.
<laughs> Jedne, dwie historyjki. Rzecz się działa lat temu, o, ja wiem, chyba ze dwadzieścia.
Byłam, mia, miałam, nagrywałam audycję radiową kulturalną jeszcze wtedy Odyseja, to był kwadrans tylko miałam na to, ale dzień wcześniej była, było, było, był wernisaż w galerii. No więc ja wróciłam bardzo, bardzo wcześnie, późno, późno wcześnie do radia i byłam taka, powiedzmy, troszeczkę rozkojarzona.
Kilka, kilka kwadransów za późno.
No i byłam do tego stopnia rozkojarzona, że zamiast powiedzieć dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie w magazynie Odyseja, to, to powiedziałam dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie i, i puściłam to. I potem odsłuchuję, mówię, o nie, tak, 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 tak nie można. Wywiady na żywo są też, są też fajne, jak rozmawiałam kiedyś, pamiętam, <laughs> to było fajowskie. Jeszcze jak była, jak, jak były rozmowy na żywo w tym, w, w Radiu Kołobrzeg na Korczaka, <laughs> rozmawiałam z panem Potockim, o, który, o, on był bardzo taki właśnie kołobrzeżanin i, i radio, znaczy się i, i, i radny, i budował tą przy karczmie solnej, tam miał, miał odnowić to po pozyskiwanie soli. No ja mówię, dzień dobry, tutaj witamy, tak. I się, i się tak normalnie, bo tu, tu mikrofony, tu to. I się okazało, że pan Potocki ma problemy ze słuchem. Więc ja musiałam, dzień dobry, bardzo co? I mi pokazuje ten D J za, za tą, za, za szybą, żebym się od, oddaliła od tego. I w słuchawkach mówi, mów ciszej, bo, bo mi tutaj przestery są, bo mi potencjometry się łapią. No więc, no, no więc było tak, że ja mówiłam, nachylałam się bardzo, bardzo mocno do ucha pana mo-, mojego rozmówcy, oddalałam się od mikrofonu i tak było, i, i, tak, i tak trzeba było. No oczywiście, no jak tam, jak <laughs> były rozmowy na żywo, no to koledzy tam mówili do słuchawki różne rzeczy, żeby, <laughs> żeby rozśmieszyć, zgotować, jak to mówią, ale, ale, ale to było, to, to, to było sympatyczne, no.
A takie pytanie jeszcze. W, w dziedzinie pokrewnej u fotoreporterów istnieje co, takie pojęcie jak paparazzi. Jak z, chodzą, robią, robią zdjęcia nagle gdzieś. A czy w dziedzinie radiowej jest coś takiego, że łapiemy człowieka na ulicy, przepraszam, przepraszam, dwa słowa, bo się okazuje, że aktor jest w naszym mieście na przykład? I jak oni reagują?
Mam zawsze przy sobie sprzęt do nagrywania, to prawda, ale, ale Nie to, bo, bo widzisz, paparazzi się kojarzą źle, że, że tam a, goły dookoła, a, goni, goni, goni i tam przyłapaliśmy aktorkę, jak kupuje pomidory na przykład, albo przyłapaliśmy, że tam rozmazała się, albo słynny aktor z plamą ten pod, pod pachą w środku lata. No faktycznie straszne. Y, mam zawsze przy sobie i, i jak widzę kogoś takiego i, i widzę, że on y, jest zajęty sobą, przyjechał na wypoczynek i jest zupełnie czymś innym zajęty, no to ja mu daję spokój.
To jednak, tak?
Tak.
Trzeba, trzeba odpuścić.
Ja szanuję i, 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 i odpuszczam.
No, nasze miasto te, też ma to, że takich ludzi często spotykamy.
Tak, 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 tak.
Może akurat nie teraz.
Chyba że, no nie wiem, tak widzę, że się nudzi czy coś, no to wtedy podchodzę, przedstawiam się i, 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 i umawiam się, czy moglibyśmy, czy gdzieś, czy coś ewentualnie. Jak on mówi, nie, wie pani, jestem taki zmęczony. Mówię, okej, dziękuję. Nie, nie, nie. Nie, proszę uszanować, nie, nie. I już. I, i już.
Nie już.
I, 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 i nie ma to, że o, przepraszam bardzo, i od razu mu tam, wiesz, robię sondę żołądkową przez mikrofon i, po, i podtykam. Nie, nie, nie.
No dobra.
To wtedy jest bez, bez wartości. No i co z tego, że on mi powie, nie, pro, proszę mi dać spokój. No jakbym była jakąś, jakąś hieną, to wielka gwiazda serialu w, w, w pustyni i, i, pod, i pod stolikiem odmówiła, odmówiła wywiadu i puszczam. Nie, niech mi pani nie przeszkadza teraz. A on, a on był jakimś, nie wiem, w jakiejś sytuacji jedzeniowej czy jakiejś innej. No nie.
No nie. A z drugiej strony, czy na temat dziennikarzy, szczególnie w tym przypadku radiowych, istnieją jakieś błędne stereotypy, jakieś krzywdzące opinie, które zostały wyrobione lata temu i niestety nie są trafione?
Ech. Wiesz co, no wszystkich, o, o wszystkich dziennikarzach mówią, że są hieny, że są kłamcy, że są sprzedajni i że, i, i że w ogóle dostają pieniądze za nic i że każdy głupi by tak, by tak potrafił, bo co to wielkiego podetknąć mikrofon, powiedzieć i no i co? Pff. Pff. No, ale, no ale owszem, są, są dziennikarze, którzy ani nie są obiektywni i, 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 i są okropni, są chamscy, są, są po prostu niegrzeczni, byle jacy i tacy, no takie kundle troszeczkę, no.
No są, jak wszędzie.
Bo, bo <laughs> wszędzie się standardy zaniżają. Tak.
Pytanie z, troszkę z innej dziedziny jakby.
No.
Przy dzisiejszej modzie na internet, na YouTube'a, na kanały, Zdaje mi się, może błędnie, może mylnie, że ludzie od radia powoli odchodzą, że radio to, to jest w samochodzie po drodze do pracy. Czy uważasz, że radio w dzisiejszych czasach jest mniej doceniane?
Ależ oczywiście, że tak. Znaczy się, jak to mniej doceniane. Radio było, jest i będzie, bo jest najprostszym, najszybszym i w pewnym, w pewnym sensie najmniej też wymagającym, no bo to włączasz i ci się, i, i słyszysz. I słyszysz. I, i słyszysz informacje, i, i słyszysz także muzykę, a potem jak się czymś zainteresujesz, to będziesz słuchał audiobooków i będziesz słuchał y, ciekawej rozmowy i jak ktoś y, będzie zadawał fajne pytania, to ty się zatrzymasz i nie wyjdziesz z tego samochodu. A jak przyjdziesz do domu, to sobie włączysz w internecie to radio albo będziesz słuchał dalej, y, dalej, dalej w komórce.
Inne czasy, no.
Dźwięk zawsze będzie działał na wyobraźnię człowieka i na, y, i, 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 i będzie z nim robił różne dobre rzeczy, jak najczęściej.
Oby jak najczęściej. E, dobra, teraz e, pytanie zupełnie inne. Z racji tego, że znajdujemy się w bibliotece, chciał, chciałem cię zapytać e, o twoje plany literackie. Wiemy, że wydałaś już dwie książki, o, obie mamy dostępne u nas w wypożyczalni.
<laughs> Tak, tak, tak.
Czy może się szykuje coś jeszcze?
Tak, szykuje się zbiór opowiadań. Szykuje się zbiór opowiadań. Rzecz się będzie działa w miejscowości nadmorskiej, która się nazywa Mieścinka. Głównym bohaterem i taką osią każdego, każdego opowiadania będzie Kwietna Teresa i ona będzie tam różne rzeczy robiła i będą się działy różne rzeczy w tej mieścince. Będzie susza i ona wymyśli, co zrobić, żeby nie było suszy i no i tam pomoże jednemu sprzedawcy torebek i, i pomoże wygrać pewnej orkiestrze z nieuczciwą konkurencją.
Dobra, nie mów za dużo, bo...
No i, i w ogóle taka jest.
Tak, pięćdziesiąt tysięcy wątków na stu stronach, tak? <laughs>
<laughs> Nie, bo to, bo to będą właśnie krótkie, krótkie opowiadania, bo, bo parę osób mówiło, że, że właśnie mm, chcieliby op- opowiadania.
Mhm. Dobra, a w-, abstrahując od tego, od lat działasz y, ogólnie w, w zakresie socjologii, pomocy dla ludzi y, i tak dalej.
Mm, tak.
Czy myślałaś kiedyś, żeby zostać psychologiem?
Nie. Nie, bo ja jestem za emocjonalna i za chyba, no nie, nie chcę powiedzieć, czy, czy za empatyczna, czy, czy za, za, za łagodna, ale musiałabym się chyba bardzo dużo uczyć, żeby nie brać tego do siebie i, i, i nie przejmować się i zamknąć y, gabinecik na klucz i, i, y, i dziękuję bardzo. Y, no, umiejętność rozmawiania, postępowania z ludźmi, jakaś taka no, postawa otwarta, przydaje się tu jako, jako, jako dziennikarzowi, w ogóle jako człowiekowi. Natomiast psychologia nie. Natomiast bardzo mi się podoba psychologia y, międzykulturowa. To jest fantastyczna.
A.
Ach, to jest dziedzina, w której po prostu się, ach, zachwyciłam.
Dobra, to podsumowując. Yy, podsumowując naszą całą, całą rozmowę, jedno pytanie.
Hofstede cały. Mm.
Jak byś siebie określiła? Reporterka, radiowiec, pisarka, może ostatnio udzielasz się też w polityce, może w tym kierunku byś chciała pójść?
O nie, nie, nie. Moje, moje stanowisko nie jest absolutnie polityczne.
No nie jest, ale, ale każdy tak zaczynał.
Jest apolityczne. O Michu, nie, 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 nie.
<laughs>
Polityka, nie, nie. Ja jestem za mało dyplomatyczna do polityki. Ja jestem za bardzo miniasta i do telewizji, i, i do polityki, i do pokera. Po mnie od razu wszystko widać.
Mm.
Także nie. Je, jestem, jestem y, radiowcem i pomocowcem.
Dobra, słowo pisane, słowo mówione i słowo wsparcia.
Tak. I tak, i czynny.
Trzy główne.
Tak, tak, tak.
To dziękuję ślicznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.